Witam wszystkich w niedzielę. Jest jakieś dwadzieścia sześć stopni, jak na tą chwilę. Ale słonko zaszło, także na razie jest spoko. Taka polana ładna. Niedaleko wczoraj tu byłem, no tam grosik wyskoczył. No dzisiaj kopię równolegle z Cichym. Jesteśmy na wykopkach, on też przed chwilą się rozstawił ze sprzętem. Tylko że on jest trzysta sześćdziesiąt kilometrów stąd, ale kopiemy równolegle. Mamy na telefonie jesteśmy. Jakaś blaszka wyskoczyła. Miedziana. Jaka to jest blaszka? No. Pokaż, szczoteczkę trzeba. No co to jest? Jakiś kawałek czegoś, ale za chwilę zobaczymy. Miedziana blaszka. Oj, się chce. Nie ma napisów chyba żadnych. Nie, nie będzie. No, pozdrawiam zwierzaka. Złote małpki, bo też już dzisiaj wystartowali chyba, już są nawet chyba na wykopach. Także dzisiaj nas w polu jest dużo. Już muszę rękawiczkę założyć, bo to jest zajechane coś, jakaś sprzączka. Klamra. Dosyć ciekawa, od konia jakiegoś. Na pewno od zaprzęgu konnego jakiegoś. Takie coś. No. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że nasz kolega Cichy dzisiaj walczy z jedną ręką tylko, bo ma, jest po wypadku i poszedł na wykopy z ręką w gipsie i tam powodzenia chciałem życzyć i czekam, aż tam fajnie coś wykopie. Na spokojnie. Do następnego. Jeszcze wykopki zacząłem od żelaza. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to za żelazo jest tutaj. A jest dobrze. Zajebiście duże i ciężkie. Jakaś podkładka. Od czego? Ciężka dosyć. Będę musiał gdzieś pod drzewem zostawić dla jakichś jubilerów. Ciężkie to jest do noszenia. Lecę dalej. Jakiś pieniążek nasz na pewno. Tutaj leży. Tak, nasz jeden grosik. Jest. Właśnie Cichy dzwonił przed chwileczką dosłownie, że już jest zainstalowany na jakiejś polanie i czekam na znak sygnał, co fajnego wykopię. Także jak nie on wykopie, to ja, jak nie ja, to on. Dobra, cisnę dalej. Kolejny dołek wykopany, jest coś aluminiowego. Coś aluminiowego, coś małego. Zobaczymy, co to oczyszczę, za chwilę pokażę. I to jest zakrętka od perfum jakiś, zatyczka. Gwiazdę ma na górze. Dobra, na razie. Dół i coś świecącego. Dziwne.
Coś aluminiowego. A pewnie patyczek od loda aluminiowy. <laughs> Niezła akcja. Dobrze, do następnego. Na polanie jest pieniążek chyba. Muchy wypadł. Jest to moneta, ale zajechana totalnie. Za chwilę spróbuję bardziej ją obczyścić. Może coś uda się przeczytać. Jakiś fenik to jest tutaj tak minimalnie było widać z tyłu, ale nie jestem pewny. Dobrze, lecę dalej. Kasiora jakaś tutejsza nasza. Jakiś moneciak mały, dziesięć, dziesięć groszy. Jaki masz datę? O, czterdziesty dziewiąty rocznik. Dyszka. No dobra, lecę dalej. Tych dziesięciu groszy jest moneta. Nasza chyba? No i nie nasza. Pokaż się, co to jest za moneta. O! Jest dobrze. Widzę tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. I to jest feniś pewnie. A jak? Jeden feniś. No sobie przeschnij, fenisiu. Tak, to jest ten feniś z tym krzaczorem takim. Ciekawe jak cichemu idzie, muszę się do niego odezwać za chwilę. Zobaczymy, co tam wyczesał kolega. Kolejny dołek po tym fenisiu. No i to mnie cieszy. Jak kopać polmosa, to oryginalnego, a nie jakieś tam badziewiaste podróbki. No to jest polmosik elegancki. Ostatni dołek już w tym odcinku, bo idę. Muszę upiec grilla dzisiaj. Jest godzina trzynasta. czternastej mają się zjechać gości. Mamy jakieś maleństwo, chyba guziczek. W ostatnim dołku. Albo nie guziczek. Nie wiem, co tu mamy. Coś małego, mosiężnego. Nie mam pojęcia co to. Dobrze.